Hopla twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Pillars of Eternity. I w sumie do końca nie wiem, co teraz mamy robić, poza tym, że zwiedzamy to miejsce. Tak na dobrą sprawę stwierdziłem, że nie będę jednak robić takiego odcinka na serii, gdzie czytam to wszystko, bo to nie ma sensu. Ja sobie to kiedyś sam zrobię. Dla siebie. Co najwyżej nagram kiedyś, żeby było. Żebym czuł się bardziej spełniony. I przy okazji nagram to sobie, żeby mieć na przyszłość, żeby nie było tak, że kolejny raz na przykład przechodzę grę po to, żeby usłyszeć to, jak oni gadają. Te złote dymki. A, bo teraz może do palących wodospadów, a do mostu. Te palące wodospady brzmią ok, moim zdaniem. Ale cóż. Gra każe nam iść na most, to idziemy na most. Ej, jak oni szli poza mapą? Ja się pytam. Tylko, czy coś tu jeszcze może być ciekawego do zobaczenia? Uuu, widzę jakieś wzniesienie, to mi się podoba. Co tu? Jest tu. Tu jest wóz. Solidna kusza, nie przyda się za bardzo. O właśnie, może się poskradajmy, może tu coś jest ukrytego. A ja o tym nie wiem. <clears throat> Zwój lekkiego przywrócenia wytrzymałości. Nie. Na dnie glinianego słoja znajdują się resztki wina. Aha. Ale tak zapytam na... Co tu robi ten wóz? Tak grzecznie pytając. Co on tu robi? Po czym on tu jest? Bo nie, wątpię, że to było tylko po to, żeby mi dać rzeczy. Czatownik. Bieraj go. On chce powalenie na mnie? Czy mi się wydawało? Nie, wiem, że już prawie nie żyje. No i umarł. No i na co było do mnie startować, gnoju? O, żywe drewno. Jakoś tak się to nazywało. A przebudzone drewno, okej. Żywe drewno było chyba w innej grze. W Don't Starve'ie? Nie. Albo i w Don't Starve'ie. Nie pamiętam. Nie, w Terrarii na pewno jest Living Wood. <clears throat> Ale to chyba na modach. Chociaż może też jest w normalnej? Nie pamiętam, ja w Terrarię w zasadzie gram tylko na modach. Żeby mieć więcej rzeczy do robienia i więcej bossów. Ja, chips na odwagę. Trzeba było chrupnąć.
I kolejne przebudzone drętwo. Czy jest tu coś poza samymi przeciwnikami? Nie mogliby tak ustawić tych czatowników tak w grupie? Byłoby fajniej. Co tu mam? Towarzyszy widok odwagą ich natchnął. Aha, to jest od Kany pewnie. Naprawdę to my tu większość już przyleźliśmy i nie ma nic ciekawego. A nie, to jest... Wait. Tu mnie nie było. A, bo to jest po prostu... To jest to, jakbyśmy szli ścieżką. A już myślałem, że kolejne wzniesienie. Wiedzą, jak nie wkurzyć. A musi tu być coś jeszcze, to na pewno. To jest tak pewne jak okres u dziewicy. To było troszeczkę obrzydliwe. Nawet mnie to <laughs> tylko obrzydziło. Dobrze, że nic nie jadłem. Tędy? Chyba tędy. Szkoda, że to nie jest ten Aion, gdzie ja w Aionie grałem, to cały czas miałem praktycznie otwartą mapę na pół ekranu. Aha. <laughs> Okej, tu pogrzebali Ubera. Widać, ludzie przestali z niego korzystać. Oj, co tu mogę? Do Caed Nua mogę. A, czyli to nie pokazuje, nie daje mi nowego miejsca, w którym mógłbym się przejść. Tak na dobrą sprawę. Tak? No tak. Wtedy dało się tak naprawdę do Caed Nua głównie dojść. A na to jak wleźć? Tędy? Może tędy. Może tu jest w końcu coś fajnego. Naprawdę 5 minut 8 w tej lokacji nie znaleźliśmy nic poza paroma przeciwnikami. A gdzie historia? Gdzie fabuła? Gdzie wszystko? O, grzyby. A martwy poszukiwacz przygód, a ja grzyby. Chyba wiem już, do kogo należał w takim razie ten wóz. A, i to też tyle. Ale lipa, to się spodziewałem naprawdę czegoś więcej. Gro, zawiodłaś mnie wyjątkowo. Wstydziłabyś się. Ale to jest ciekawe, że lis tutaj jest chyba, jeżeli dobrze rozumiem, traktowany osobno niż sama nasza krasnoludka, która w ogóle lata w drugą stronę. A bo my jeszcze w ogóle skilli nie rozdaliśmy, no tak.
Przetrwanie na pewno. Atletyka i skradanie się. Został mi jeden punkt. Nie, dwa w atletykę. Dalej. Okrutny towarzysz, pasywna. Na sobie obrażenia plus 15%. Celny kaleczający strzał. Odporny towarzysz. Wierny towarzysz. Ochrona bezlitosny towarzysz. Uuu. Ja wolę chyba okrutnego jednak. Albo czy... Nie, wolę to. Kolejny poziom. Poproszę mi w przetrwanie iść. I w skradanie się. Nawet dwa razy. Szybkie celowanie. Podtrzymywane szybkie tempo ataku plus 20%. To się przyda. Naznaczona ofiara. Przeciwnik cel poznając łowcę zwiększającą też... Aha. Bez drapieżnika. Na obrażenia zdawane celem dotkniętym obrażeniem periodycznym nie. Spowolnienie ataku i tempa przeładowania sprawia, że łowca celuje dokładnie i zyskuje zwiększoną celność. Nie, szybkie celowanie. A nie, bo celność minus 7, nie, to racja. To wolę to, mieć zmniejszoną czas przeładowania, ale jednak troszeczkę, żeby więcej zadawała i żeby lepiej celowała. Przetrwanie, znowu wyższy poziom. Tu masz mechanika 1, wiedza 1. Żeby nie było. Weźmy sobie w takim razie celny odkalający, albo to. Odporny w sumie. Jeszcze jeden poziom. Tato ma narąbane tych poziomów. Aha, to jej dałem. Szybkie celowanie, zmysł strzały. Odbicie ataków dystansowych plus 15. Obrażenia zdawane celem dotkniętym obrażeniem periodycznym to już my. Obława. Na sobie 10, plus 10 celności podczas atakowania tego samego celu, co zwierzęcy towarzysz. O. A to? Przeciwko naznaczone. To już wolę chyba... A to? Obronna więź, to jest to. Ja wolę jednak bezpiecznie przede wszystkim. Jak mi lis zdechł, to bym się wkurzył. No jak co, jak co. Lisy to jednak moje ulubione zwierzęta, więc nie pozwolę, żeby ktoś mi je zabił. To się nie godzi.
Mam tylko nadzieję, że na tym moście nie będzie się działo nic złego, nie wiem, jakiś wybuch terrorystyczny czy co. Chociaż nie zdziwiłbym się. W grach wszystko jest możliwe. Może ten kot cały czas za mną łazi. Trzeba będzie to w końcu ten. Wymieńmy tego kota już. Znudził mi się. Gdzie były koty i inne zwierzęta? Tu są. Rodzajem. Żmijątko może tym razem. Nie, bo my mało co z prosiakiem żeśmy łazili w ogóle. Niech będzie tak. Tada. Będzie z nami łaził kosmiczny prosiak. Tam mamy kolejnych złotych. O, jeszcze jeden złoty. Matko moja, widzę, że będzie mieć sporo czytania. Poza nagraniami. Jakiś Justyn. Co sobie mogę wziąć? Są ci. Są Justini. Biliberzy. Na pewno. A, i to mogę wejść gdzie? Aha, wchodząc do miasta mogę przejść do Busoli. Miedziane aleje. 15 minut. Proszę bardzo, co to jest? Warszawa? Żeby z bramy na teren tuż przed bramą iść 15 minut? Takie korki mają? To się nie godzi przecież. W takich korkach nie da się żyć. Matko, co się to miasto tak długo ładuje? Znaczy, dobra. Wcześniej ładowało się tylko... Okej. To ja sobie poczytam. Weź wróć. Nie da się... Uchodźcy pełniają ulice, bezdomni i głodni, wygnani przez dziedzictwo Waidwena, na próżno poszukujący wytchnienia w obrębie murów miasta. Tej pierwszej części nie będzie. Wichrzyciele masowo protestują, nawołując do zakazu animacji i wygnania Duke'a. Strażnicy miejscy z obawą patrolują ulice, drżącymi dłońmi trzymając rękojeści broni. Stolica kraju, który nie tak dawno temu wysadził w powietrze Boga, sama wydaje się być teraz beczką prochu czekającą na iskrę. A na początku? Zatoka buntu, miasto będące sercem jelenioborskiej rewolucji, wydaje się stać w tym skraju kolejnej... Aha, że rewolucji. Dobra. To tyle, żeśmy stracili. <clears throat> Miedziane aleje mi się strasznie skojarzą z tym. O, Jezus, ale to wielka mapa. To były aleje cynamonowe?
Koleś, to nie animanci. To ty jesteś debilem. Jak to uwielbiam. Jak większość ludzi, którzy protestują. Często jest tak, że zakazują czegoś, czego po prostu nie rozumieją. Albo na przykład protestują w słusznej sprawie, ale będą na przykład mówić, że bez tego to wszyscy zginiemy. Albo że to sprawia, że jesteśmy źli, choć mimo wszystko, że nawet nie wiedzą, o co tak naprawdę często protestują. Że nie było nic do protestujących, tak, ale no wiadomo, o co chodzi. Czasem to wkurza, zwłaszcza na przykład jak chcę iść przez miasto, to patrzę, kurwa, jakiś protest. Jak tu żyć? Odpowiedź jest prosta. Jak najkrócej. Kolejna... Nie to, zły, żebym sobie klawisz kliknął. Miał być tab, a weszła tylda. Matko moja, nie za dużo tutaj tego? Porozmawiam z biskupem. Stojący za ladą, stale naburmuszony mężczyzna jest niemal tak wielki jak Aumałanin, przepraszam. Za jego pleców wystaje trzon. Pozdrawia cię nieznacznym skinieniem głowy. Na kieliszeczek? Przed nim znajduje się niewielka cynowa czarka. Nie pije z niej, tylko obraca ją w dłoni. Opowiedz mi o sobie. Tak. Najlepiej wchodzimy do karczmy, żeby każdy chodzi, żeby się napić. No powiedz mi coś o sobie, barmanie. Nazywam się Biskup. Kiedyś byłem sługą Bereta, a teraz prowadzę gęś i lisa i utrzymuję klientelę w ryzach. Obraca się. Na jego plecach dostrzegasz młot bojowy. Cóż więcej mogę dodać? Jak wyglądała twoja droga od kapłaństwa do tawerny? Nie była ona tak długa, jak można by sądzić. Wszystko zaczęło się od próżnozrodzonych i od tego. Wyjmuje spod rady czarną butelkę i nalewa z niej do cynowej czarki. Chodziło o syna mojej siostry, upija łyk. Był to początek dziedzictwa Waidwena. On był jednym z pierwszych. Nigdy bym nie przypuszczał, że będzie jeszcze tak wielu po nim. Tragedia to część cyklu, która jednak zwiastuje odrodzenie. Tymczasem tu każdego roku kolejni rodzice opłakiwali swoje próżno zrodzone dzieci, a bogowie milczeli. A więc utraciłeś wiarę? Pochyla się, krzyżując ręce na ladzie. Beret obiecuje odrodzenie i kolejne cykle. Jednak jedna cykliczność, jaką odnalazłem, to właśnie to. Stuka w ladę. Jeden kieliszek, drugi i kolejny. Aż do momentu, gdy nie pamiętałem, jak udało mi się dotrzeć do domu. Pobudka, powrót. W końcu nadszedł dzień, gdy po przebudzeniu uświadomiłem sobie, że moja rodzina dawno temu spakowała się i wyniosła, więc przybyłem tutaj. Od tamtego czasu wziąłem się w garść. Nie żebym znalazł odpowiedzi na dręczące mnie pytania. Odrzuca czarkę. Po prostu przestałem pytać. To miejsce tętni życiem. Errol Levy, wędrujący uczony, założył tu tę tawernę w pierwszych dniach jelenioborskiej niepodległości.
Chciał stworzyć miejsce, w którym miejscowi mogliby się spotykać, żeby omówić problemy, z którymi borykał się rodzący się kraj. Opiera łokcie na powypolerowanym drewnianym blacie. Nie minęło wiele czasu, a miejsce to zaczęło pękać w szwach. Arystokraci z paprotnego brzegu dyskutowali z robotnikami portowymi z Daru, a żołnierze spierali się z politykami. Jeleniobożanie słyną z tego, że nie przepuszczą okazji do dyskusji. Sączy łyczek z czarki. Co było dalej? Już niebawem zaczęli tu przybywać także mieszkańcy farm i osad. Kiwa ręką. W stronę drzwi, jakby oczekiwał, że zaraz do środka wparuje przez nie tłum. To miejsce widziało więcej wailiańskich marynarzy niż słony maszt. I w tym właśnie tkwił problem. Opróżnia czarkę. Niezależnie od tego, co gada się o otwartości i kulturalnej debacie, każdy ma swoje granice tolerancji. Często, ale czasem bym polemizował z tym. Errol zadarł z niewłaściwym tajnem, a gdy po kilku dniach zaginął o nim słuch, niektórzy mówili, że to sprawka owego tajna. Wzrusza ramionami, rozkładając ręce nad barem i rzucając jednocześnie okiem w głąb sali. Ale Errol wiedział, skąd wieje wiatr. Gdyby mnie się kto pytał, to zwiał z miasta i zaszył się gdzieś w nadziei, że pewnego dnia rozum dojdzie do głosu w zatoce buntu. Jego twarz wykrzywia cierpki uśmiech. Gdyby tylko mógł ją widzieć dzisiaj. Masz jakieś coś do żarcia dobrego czy coś? Jakąś broń? Tak, masz broń. Chciałbym. Mogę ci sprzedać to wszystko? To ci sprzedam. To ci sprzedam. Matko moja, jak ja się wzbogacę. A czekajcie, a to nie jest... A to jest tylko solidno, dobra. To walił to pies. Pozostaje tylko księgi zaklęć. A to jest zwykła laska. Stiletto, łuk, dobra. Zostaje tylko księgi zaklęć i bronie, które mają własną nazwę. Tu nic nie ma własnej nazwy, w sumie tak na dobrą sprawę. Dopiero te zaznaczone mogą mieć jakąś. Nie, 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 oddaj księgę, oddaj książkę. Moja. Kup se własną. Też nie wyglądasz na takiego, co umie czytać. Soliny, estok. Kostur bojowy. Kostur. Arbalet. Duża tarcza.
Lecimy dalej. Co to jest? Solidny sztylet. Matko, tego jest do sprzedania. Solidna siekiera. Kolejne żniwa, solidna kusza jest. Już 4000 mi wisisz. A to dopiero broń. Napierśnik. To możemy oddać, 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 oddać. To wszystko poddawajmy. Wytworne szaty oddajmy. Znowu oddajmy. To też. Co to jest? Szaty bretońskiego kapłana? A, wsadźcie se. Szaty. 9000 mamy właśnie na ten. Hełm barani. Buty stabilne. Dobra, to sobie zostawmy akurat. To są rękawice celności. Dobra, to zostawmy. Buty mamy dwa razy. Zostawmy na wszelki wypadek. A to jest co? Kapelusz pustelnika. Niewrażliwość. Zamęt, intelekt plus 2. O, to czemu ja tylko nie noszę? To sobie weź. To sobie... Nie, to sobie zostawię. W sumie nie, dobra. Skóry wezmę na wszelki wypadek, jednak nie będę ci ich sprzedawać. To sobie zostawię, to wszystko sobie zostawię. Dobra. Bieraj. Ale żeśmy się wzbogacili teraz. Właśnie, czy u mnie w zamku może coś się ten zrobiło? Ukończyło się już budowanie tamtego czegoś? Dzień i 13 godzin, jasny. <clears throat> Jest tu może ktoś... O, dobra, ta ma jakieś imię własne. Kenra. Kobieta siedzi samotnie przy stoliku, kręcąc przed sobą jakimś przedmiotem i wpatrując się w niego z furią. Przedmiot ma wielkość monety i przetaczając się przez pęknięcia w drewnianym stole, chybocze się i wydaje przy tym metaliczny dźwięk. Kobieta zgarnia go jedną ręką, a drugą trzaska o stół w połowie opróżnioną szklanką. To nie jest odpowiedni moment. Co tu robisz? Pociąga długi łyk ze szklanki. Próbuje ukoić nerwy i odwieść się od idiotycznego pomysłu. Idiotycznego pomysłu? Przez chwilę nic nie mówi, jakby miała nadzieję, że sobie pójdziesz. W końcu zwraca się w twoją stronę, a światło lampy pada na jej twarz. Na jej policzku widnieje ciemniejący siniak. Muszę coś przekazać mojemu narzeczonemu, Purniskowi. Tylko że on nigdzie się nie rusza bez swoich nowych kumpli. Oni nie są zbyt miłym towarzystwem.
Opowiedz mi o jego nowych znajomych. Przychodzą do nas z tymi swoimi pustymi oczami i poczerniałymi zębami. Nie jestem głupia. Wiem, o czym to świadczy. Purnisk każe mi wychodzić, gdy przychodzą, a to oczywiste, czego chcą. Ostatnim razem kazałem im się wynosić. Powiedziałam, żeby ćpali w darze Ondry, a nie pod moim dachem. Krzywi się z niezadowolenia, co wywołuje kolejny grymas. Tym razem bólu. Obuszkami palców delikatnie bada siniaka. Wygląda na to, że Sfef robi z ciebie inną osobę. Purnisk, którego znałam, nawet muchy by nie skrzywdził. Przez myśl by mi nie przeszło, że mógłby... Jej głos się załamuje. Wciąż dotyka opuchniętego policzka. Wydawało mi się, że po Sfefie ludzie po prostu zalegają po kątach i nic nie robią. Kendra wzrusza ramionami. Tak naprawdę to nie wiem. Wolałam wierzyć, że to wina narkotyku, a nie jego charakteru. Może ja z nim pogadam? Opiera pięści o stół. Są tak mocno zaciśnięte, że ma pobielałe knykcie. Nie mam mu nic do powiedzenia. Z nami koniec. Chcę mu tylko to oddać, żeby na dobre móc zamknąć ten rozdział. Otwiera dłoń. Pierścionek ze stukotem spada na stół. Należał do jego babci. Nawet po wszystkim, przez co przeszłam, nie mam serca, by go sprzedać. Ale gdy wrócę do domu, wiem, co się stanie. Puszczą mi nerwy i pewnie zarobię kolejnego do kolekcji. Wskazuje na siniaka. Ale słyszałam, że tobie można ufać. Jeśli mu go zaniesiesz, zrozumie, że z nami koniec. No cóż, w takim razie zaniosę Purznikowi pierścionek. Spogląda na ciebie i kiwa głową. Dom jest na północ stąd. Tylko proszę, nie rób mu krzywdy. Jestem wściekła, a nie chcę mieć go na sumieniu. Wiesz co, ja mu krzywdy nie zrobię. Przynajmniej postaram się. Ale jeżeli on będzie chciał się ze mną bić, no to sorry. Na to już nic nie poradzę, że jest idiotą. I nie wie, że ze mną się nie zaciera. Myślę, że to dosyć oczywiste akurat. Tu mogę coś ukraść? Co ja mogę ukraść? Na kurczaka. O, tu są wytrychy. Tu mogę wytrych. Tylko czy ja chcę stąd coś ukraść? Pierścień szynkarza. Wezmę, nikt nie widzi. A skoro nikt nie widział, to się nie liczy, że ukradłem. Aha, tu jest wyjście. A ja chciałem naokoło biec. To jest jakiś lupites. Co tu mamy? Skóra z telegara pokryta jest kurzem i pełno w niej moli. Tabliczka pod zwierzęciem nosi napis Dziewicze Wodospady 2682. Boże, to już 2600 rok, a myśmy się cofnęli do średniowiecza? O Jezusie Christmasie. To źle wróży.
O! Jeżeli masz problem z rozróżnieniem domyślnych kolorów, tryb dla daltonistów? Nie wiedziałem, że taki tu jest. Wait. Gra. A, tu w grafice? Tryb dla daltonistów. Co to jest? Po włączeniu tej opcji niektóre elementy wizualne zostaną zamienione na bardziej przyjazne dla osób z zaburzeniem rozpoznawania barw. Ej, aż to włączę. To jest szare. Czemu to jest szare? Srogi Seldenon, Hardy, Ilfa, Ki. Weksel, dwa kolory. Deadon jest zajęty opiłowaniem wielkiego okrągłego pocisku. Okej, a mogę z którymś pogadać? O, z Wekslem mogę. Orlanin relaksuje się ze stopami opartymi na stole. Ciemnobrązowa skóra przeziera gdzieniegdzie przez grzywę jego niebiesko-zielonych włosów. Uuu, fajne kolory. Mężczyzna i towarzysząca mu Orlanka zaśmiewają się i wymieniają uwagami z trójkąta, z trójką przy sąsiednim stoliku. Z trójkąta. Orlanin obraca sztylet w dłoni. Obserwuje cię swoimi orzechowymi oczami. Wyglądasz, jakbyś zaszalał nockę lub dwie. Przysiądziesz się na kieliszek? Kim ty jesteś? Jestem Weksel Dwa Kolory. Dama obok mnie to Ki. Zabawiliśmy się na ekspedycjach, a teraz mam nadzieję zaznać nieco ciszy i spokoju. Przez kilka następnych tygodni w każdym razie. Mężczyzna przy stoliku kiwa ci głową. Jestem Srogi Sel Dedon, a to są Hardy i Ilfa. Należeliśmy do różnych zespołów ekspedycyjnych, ale oboje ponieśliśmy straty i postanowiliśmy połączyć siły. Liczę na palcach. Bestie, barbarzyńcy, bijałak. To niebezpieczne czasy dla poszukiwaczy przygód, a jednak biznes kwitnie i przynosi dochód. Przy sąsiednim stoliku Deadon unosi kielich. Zatem za kolejne zyskowne wyprawy. Chciałeś czegoś jeszcze? Aha. Ja myślałem, że z nimi pogadam czy coś. Tu mogę coś otworzyć. Co to? A, wytrychy. No to przydają się akurat. Może tu coś ukryte? Nie ma. W ogóle to odcinek trzeba będzie zaraz kończyć, bo już 27 minut. Nie wiem, jak to leci szybko. Najpierw, mój drogi, ja mam lepszy pomysł. Nie zapisuj. No czego jest na pewno autozapis. Zobacz. O, pieniądze. <laughs> Mam 16 tysięcy, na ciul mi te pieniądze.
Ale dobra, to na razie będziemy chyba już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Oby. Możecie standardowo dać swoje łapki, komentarze, udostępnienia, subskrypcje i co tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa. W następnym odcinku zajmiemy się dalszym zwiedzaniem naszego cudownego miasta. Mam nadzieję, że będzie coś do roboty. Bo póki co to trochę tak średnio. A, znowu pieniądze. Znaczy tylko gadaliśmy z ludźmi i są kolejni, których trzeba będzie przeczytać na złoto kiedyś. A to myślę, że na swoich prywatnych takich sobie nagram. O. Tak więc cóż. Niech moc widzącego zawsze będzie z wami. Idźcie się czasem napić do lisa i gęsi, czy gęsi lisa, jak coś tam to było. A ja żegnam cieplutko.